Proszę Państwa, to kolejne kiryski przywiezione z hodowli w Niemczech. Piękne, młode Corydoras S P Green Laser oraz też duży rarytas, niespotykany nawet na zachodnim rynku, młode kiryski Aspidoras S P C W pięćdziesiąt dwa. Tak więc razem je wpuszczę do jednego akwarium i później będą miały wspólną kwarantannę. Później Państwu je zademonstruję, się trochę oswoją. Widać, że są bardzo żywotne. Hodowców, których je brałem, no rzeczywiście to są profesjonaliści. Piękne hodowle, bardzo zadbane, z własnymi, z własnych pomysłów instalacjami. No nie mam ich zgody na publikację oczywiście filmów z tego, natomiast oczywiście te rzeczy, które tam podpatrzyłem, postaram się u siebie również wdrożyć, te najciekawsze. No i też Państwu ewentualnie doradzić. Natomiast na tą chwilę mogę zaprezentować te piękne, młode, rozmnożone, odchowane w Niemczech, poszukiwane przeze mnie od wielu miesięcy. Trochę może tak niezbyt konkretnie tutaj mówię, ale po prostu jestem mocno zmęczony po wielogodzinnej podróży. Tak więc przed spuszczeniem do akwarium na kwarantannę jeszcze je Państwu tutaj prezentuję.